Na dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak w pełni zautomatyzować księgowanie wyciągów bankowych. Nie trzeba będzie podawać ani kwot dodatkowych, ani konta przeciwstawnego, ani kategorii, a program będzie wiedział, które kwoty na jakich kontach księgować. Na początku zajrzymy sobie do kartoteki kontrahenta, ponieważ w karcie kontrahenta na zakładce płatności są podane rachunki bankowe kontrahenta, które program wykorzystuje na etapie wczytywania wyciągu bankowego, potem rozpoznaje nam kontrahenta. Można je tutaj zaimportować ręcznie, ale ja proponuję zrobić to seryjnie, czyli zaznaczamy wszystkich kontrahentów, robimy kontrol A i wybieramy opcję importuj rachunki bankowe. W tym momencie program z białej listy zaczyta nam rachunki bankowe do kontrahentów, czyli w momencie wczytywania wyciągu bankowego już nasz kontrahent będzie odpowiednio rozpoznany. Możemy sobie teraz otworzyć kartę kontrahenta i widzimy, że nasz Orlen ma tych rachunków, chyba tam się pojawiało dwieście dziewięćdziesiąt pozycji. I teraz jeżeli byłaby wpłata lub wypłata na jeden z tych rachunków, to nasza Optima będzie wiedziała, że mamy transakcję z Orlenem. Żeby nasz schemat działał prawidłowo, to musimy sobie na konkretnym rachunku bankowym uzupełnić konto księgowe. Program będzie wiedział, że ma księgować wtedy na takim koncie. My sobie wybieramy sto trzydzieści jeden i zapisujemy tą pozycję. Teraz przejdziemy do wprowadzania wyciągu bankowego. Klikamy sobie raporty kasowo-bankowe. Widzimy, że chcemy wczytać wyciąg bankowy dla rejestru bank. Klikamy plusik. My oczywiście dzisiaj tego nie zrobimy, bo nie mogę Wam pokazać tutaj konkretnych danych, ale pokażę, jak to się robi. Otwieram wyciąg bankowy i po lewej stronie mam dyskietkę. Tutaj po kliknięciu tej dyskietki wybieram odpowiedni format. Oczywiście można mieć ustawiony program tak, żeby ten format z automatu nam się podpowiadał. My sobie wybierzemy ten najbardziej popularny, czyli M T dziewięćset czterdzieści i tutaj to, co teraz rozwijam, to jest strona kodowa. Tu chodzi o polskie znaki. Tutaj troszkę można powiedzieć, że tak metodą prób i błędów wybieramy te polskie znaki, które są, a w tym miejscu wybieramy sposób rozliczenia dokumentów, czyli jak program nam rozpozna kontrahenta, rozpozna kwotę, to ten dokument rozliczy. A my niestety ręcznie będziemy sobie dodawali. Najpierw zrobimy wpłaty, podajemy jakąś tam przykładową kwotę. Postaram się na każdej transakcji zaznaczyć inną kwotę, żeby można było to później zobaczyć, jak się ładnie nam rozksięgowało. Tu jest kontrahent. Zapisujemy tą pozycję. Proszę zwrócić uwagę, że nie podaję żadnego konta przeciwstawnego, żadnej kategorii, to zresztą będzie widać na liście. Tutaj tak samo robimy sobie kolejną wpłatę. Wpisujemy kolejną kwotę, niech ona będzie różna od tej pierwszej. Wybieramy kontrahenta, wybieramy sobie naszego Orlena. I teraz chcę Wam pokazać jedną rzecz. Tutaj to jest rachunek złotówkowy, w związku z tym te kwoty na razie się księgują w złotówkach, ale jeżeli ktoś by nam wpłacił na rachunek złotówkowy jakąś kwotę, na przykład Orlen nam wpłacił tyle i będzie to kwota za fakturę w euro, to ja na wyciągu złotówkowym wchodzę w zakładkę rozliczenie dokumentów i walutę rozliczenia zmieniam na euro, czyli wskazuję, że dokumentem źródłowym, tym, który chce rozliczyć tą transakcją, była faktura w euro i to jest dla naszego schematu sygnał, że ma to zaksięgować na odpowiednim koncie.
Robimy sobie kolejną wpłatę, podajemy kolejną kwotę, wybieramy tym razem bank, czyli będą to środki pieniężne w drodze. Możecie sobie tą kwotę zapamiętać, żeby później zobaczyć, czy nam się to ładnie zaksięgowało na koncie sto czterdzieści dziewięć. Kolejna pozycja, wybieramy sobie tym razem znowu wpłatę i znowu jakąś inną kwotę, żeby było to wszystko łatwo później znaleźć w naszym księgowaniu. Tym razem zaksięgujemy coś na pracowniku, czyli pracownik zwrócił nam zaliczkę. Domyślnie będzie się to księgowało na koncie dwieście trzydzieści cztery. Teraz będzie wpłata na, może zrobimy na wspólnika, czyli będzie to się księgowało na koncie rozrachunki z akcjonariuszami i udziałowcami. I też proszę zwrócić uwagę, że nigdzie nie podajemy konta przeciwstawnego. Dodajemy sobie kolejną pozycję, znowu to będzie wpłata, znowu podajemy jakąś unikalną kwotę. Tym razem wybierzemy sobie na przykład Urząd Skarbowy. No ale jak jest Urząd Skarbowy, to wiadomo, że musimy określić, co tam było, czy to był P I T, C I T czy V A T i my sobie w opisie napiszmy, że to był na przykład zwrot podatku V A T. Zapisujemy to i przechodzimy teraz do wprowadzania rozchodów. Znowu ani konta przeciwstawnego, ani kwoty dodatkowej nie podajemy, podajemy kwotę. Proszę zobaczyć, że ja wszystko księguję pod datą trzydziesty dzień stycznia, dlatego że tak mam otwarty wyciąg bankowy i tylko transakcje z tego dnia będą tutaj widoczne. Kolejna wypłata, tym razem kwota będzie sześćset sześćdziesiąt sześć złotych. Wybieramy sobie bank, czyli są to środki pieniężne w drodze. Uznanie albo obciążenie, w zależności od tego, czy to była wpłata, czy wypłata. I kolejna pozycja, proszę zwrócić uwagę, że wybieram też wypłatę, wybieramy sobie jakąś tam małą kwotę, niech to będzie na przykład pięćdziesiąt złotych. Wybiorę bank i wybieram tutaj status nie podlega, czyli to będą opłaty bankowe, bo bank nie wystawi nam żadnej faktury za to, że skasował nas pięćdziesiąt złotych za obsługę rachunku. Następną wypłatą będzie wypłata w kwocie sześć tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem złotych na pracownika. Wybieramy sobie pracownika. Program domyślnie to będzie księgował na rozrachunki z tytułu wynagrodzeń. Następnie sobie zrobimy wypłatę na jakiegoś wspólnika, bo musicie wiedzieć, że wspólnik może wpłacać i może wypłacać, a więc wybieramy sobie naszego wspólnika, zapisujemy to. Kolejna wypłata, teraz popłacimy troszkę podatków, popłacimy ZUSy, czyli będzie jakaś wypłata, niech może będzie pierwsza wypłata do zusu. Taką kwotę płacimy, wybieramy sobie z listy urzędów w drugiej zakładce, gdzie jest ZUS. Wybieramy ten Zakład Ubezpieczeń Społecznych, zapisujemy to i wprowadzamy kolejną.
Znowu sobie wybieramy wypłatę, wpisujemy kwotę, z listy wybierzemy za chwilę sobie urząd, będzie to urząd skarbowy. Z listy tej krótkiej, której mamy, wybieramy pierwszy z brzegu urząd skarbowy, bo nie o to chodzi, żeby wskazywać konkretny. No i tak jak powiedziałem, przy urzędzie skarbowym my musimy opisać, co wypłacamy, co, co płacimy, czy C I T, czy P I T, czy V A T. Tutaj będzie zapłata podatku C I T. Zrobimy sobie kolejną wypłatę, wybierzemy kwotę, znowu z listy urzędów wybierzemy konkretny urząd, urząd skarbowy i też w opisie podajemy, że teraz na przykład płacimy podatek P I T. Zapisujemy to i myślę, że tyle pozycji nam wystarczy, żeby ten wyciąg bankowy zaksięgować, bo praktycznie każdy rodzaj transakcji jest tutaj przewidziany i zwracamy uwagę, że nie ma ani żadnej kategorii, ani żadnego konta przeciwstawnego. Zapisujemy to. Oczywiście wyciąg bankowy musimy zamknąć, żeby on był w kolorze czarnym, bo inaczej byśmy go nie zaksięgowali. Podświetlamy symbol białej książeczki, księgujemy naszym schematem i za momencik będziemy widzieli, jak ładnie się to wszystko nam rozksięgowało. Wyciąg jest w kolorze niebieskim, czyli udało nam się go zaksięgować. Patrzymy teraz na zapisy księgowe i widzimy, że księguje się po stronie banku, później mamy kontrahenta i zwróćcie uwagę, że Orlen raz jest na dwieście jeden, drugi raz jest na dwieście trzy, dlatego że ta druga transakcja była w walucie. Tutaj mamy środki pieniężne w drodze, rozrachunki z pracownikami, z akcjonariuszami, tutaj mamy zwrot V A T u, tutaj mamy jakiś rozrachunek z D H L-em i znowu po drugiej stronie środki w drodze, opłaty bankowe, rozliczenie pracownika z tytułu wynagrodzeń, znowu rozrachunek ze wspólnikiem, zapłaciliśmy Z U S, zapłaciliśmy C I T, zapłaciliśmy P I T. I tak naprawdę tak powinno wyglądać księgowanie wyciągu bankowego, czyli po zaimportowaniu tych danych do Optimy powinniśmy tylko zamknąć wyciąg bankowy, zaksięgować go schematem, a wszystko powinno się zaksięgować poprawnie i rozliczyć również poprawnie. Zachęcam do subskrypcji kanału, a jeżeli chcesz mieć taki schemat, napisz maila.